Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na kanale i tym razem będzie to zupełnie inny film niż te, które widzicie zazwyczaj, bo będzie to vlog z mojego dnia. A stwierdziłam, że nagram taki vlog, nie zwyczajny film, no bo mamy dzisiaj Dzień Kobiet, jest sobota, jak to nagrywam i pomyślałam, że spędzę ten dzień, wiecie, tak na luzie, sama ze sobą, świętując sobie go i z Wami przy okazji. Pójdziemy do jakichś fajnych butików, coś dobrego wypijemy, zjemy, więc mam nadzieję, że będzie też to przyjemny vlog do oglądania. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba. Już na początku chcę Wam, dziewczyny, moim widzkom złożyć najszczersze życzenia z okazji Dnia Kobiet. Mam nadzieję, że spędzacie go tak, jak chcecie, spędzacie go po swojemu, odpoczywacie. Ja Wam życzę wszystkiego, co najlepsze, spełnienia marzeń. Lecimy z tym dniem, słuchajcie, a zaczął się on tak. Jest godzina siódma piętnaście, ja już jestem gotowa. Słuchajcie, z okazji Dnia Kobiet zrobiłam sobie taki genialny prezent, że postanowiłam pójść na trening tenisa z trenerem o godzinie ósmej. Więc zamiast pójść na jakieś śniadanie, nie wiem, cokolwiek zrobić, wyspać się, to ja stwierdziłam, a zarezerwuję sobie trening o godzinie ósmej. Ale chciałam to zrobić od dawna, więc cieszę się bardzo. Nawet obudziłam się przed budzikiem. Także słuchajcie, jest stylówka. <laughs> I zobaczymy. Trzymajcie za mnie kciuki, bo to ja to jestem bardzo niecierpliwym człowiekiem do takich rzeczy. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Po treningu czas na śniadanko i patrzcie, jakie piękne dostałam śniadanie od męża, bajgla z awokado i z jajkiem, więc zaraz będę się zajadać. A tutaj kwiaty. Dostałam je już parę dni temu, słuchajcie, bo mm, potrzebowałam właśnie jakiejś ładnej scenerii do nagrywania filmu, ale chcę Wam powiedzieć jeden fajny trik, bo one już raz prawie padły, a one już mają prawie tydzień. Zauważyłam, że te tulipany bardzo szybko piją wodę, no i nie zorientowałam się, że już tam nie było wody, więc już takie, wiecie, były oklapnięte, przysnięte, ale wyczytałam w internecie taki trik, że miesza się cukier z e, cytryną i dolewa się właśnie do tej wody, która jest w kwiatach i powiem Wam, że powstały i nawet tak pięknie jeszcze rozkwitły. Ja już wykąpana, słuchajcie, zaraz będę robić włosy i makijaż, ale powiem Wam, że to jest taki idealny dzień kobiet dla mnie. Ja kocham takie soboty właśnie, kiedy jest jeszcze szczególnie ładna pogoda, że można się wyspać, no dobra, dzisiaj się nie wyspałam, ale tak generalnie można sobie wstać na spokojnie, zjeść śniadanie, Gdzieś tam zrobić sobie tę pielęgnację, wysuszyć włosy, tak wiecie, bez pośpiechu, jak to na co dzień. I właśnie najbardziej lubię sobie siedzieć, malować się tak bardzo powoli i słuchać podcastów. To jest takie, to mnie tak wycisza i uspokaja. Mega, mega to lubię. No jeszcze pogoda dzisiaj tak nam sprzyja. Jak myślę o tym, że za tydzień ma być znowu dwa stopnie, to aż mi... A ja już chciałam schować wszystkie kurtki i takie, wiecie, rzeczy zimowe, ale dobrze, że spojrzałam na pogodę tydzień w przód, bo <laughs> byłoby ciężko. Dobra, teraz wysuszę sobie włosy, słuchajcie, ale chcę Wam sprzedać jeden mega fajny produkt do włosów, bo ja akurat jeśli chodzi o włosy, to nie poświęcam im jakoś dużo czasu, bo nie mam do tego cierpliwości, ale ostatnio byłam u fryzjera i moja fryzjerka poleciła mi ten produkt, to jest Olaplex numer sześć. I to jest taki krem do włosów, który się daje właśnie na mokre włosy przed suszeniem. Już Wam pokażę, wystarczy dać dosłownie tyle, rozsmarowujecie i nakładacie na włosy. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę to robi robotę. Włosy są mega gładkie, łatwiej się suszą i są tak miękkie później w dotyku. No i włosy gotowe, słuchajcie, powiem Wam, że moim drugim odkryciem życiowym, naprawdę życiowym, jest ta suszarka, e, którą suszyłam włosy, to jest suszarka z Szarka, <laughs> swoją drogą. I od kiedy ja ją kupiłam, to przysięgam Wam, ani razu nie użyłam prostownicy, bo ja nie prostowałam włosów, ale kręciłam włosy na prostownicy, miałam tą taką nawet z tym skrzywieniem do lokowania. I ja sobie właśnie zawsze pierwsze podsuszam na szczotce i później e, używam tej e, końcówki do lokowania, bo ja nie chcę takich loków, wiecie, mega, mega, tylko właśnie chcę, żeby one miały objętość i były takie ładnie e, podkręcone po prostu. Więc to mi się super sprawdza. One oczywiście trochę opadną w ciągu dnia, ale ja nie lubię strasznie nakładać lakieru do włosów, bo jakibykolwiek nie był ten lakier, to to jest jednak lakier, on usztywnia włosy, a dzięki temu kremowy, które Wam pokazałam, one są takie mięciutkie, takie sypkie, patrzcie, jak ładnie się błyszczą. Mega jestem zadowolona. Powiem Wam jeszcze teraz szybko, jaką robię pielęgnację. Nie będę Was zanudzać całym makijażem, bo makijaż robię taki najzwyklejszy, upiększający, dzienny makijaż. Taki lubię teraz najbardziej jakoś, tak? Nagrałam na TikToku nawet cały filmik, jakich dokładnie używam kosmetyków, jak go robię, więc jakbyście miały ochotę, to zajrzyjcie sobie tam na TikToka, tam jest cały mój ten dzienny makijaż i wszystkie kosmetyki, jakich używam, są pokazane. I powiem Wam tylko tyle, że to są naprawdę tanie kosmetyki. Moja ulubiona firma jest naprawdę tania. <laughs> Natomiast jeśli chodzi o pielęgnację, to używam najpierw em, tego serum z witaminą C z Basic Lab, mega go lubię, fajnie rozświetla cerę i też wyrównuje trochę kolor, jak się go używa codziennie. Ja mam teraz trochę przebarwień, bo coś ostatnio moja cera nie domaga, więc tym bardziej sobie go użyję i później używam tego serum Shot multipeptydy Z Eveline, który jest naprawdę cenowo super i też jakościowo, przynajmniej dla mojej cery, on się sprawdza naprawdę fajnie, bo on bardzo zmiękcza skórę, zostawia lekko rozświetloną i taką naprawdę pod makijaż idealną, więc ja go kocham pod makijaż. I z Eveline też mam to serum Shot kofeinowe pięć procent, które daję pod oczy i też bardzo dobrze mi się sprawdza. No i oczywiście S P F, S P F-ów używam różnych, ale teraz mam też ten z Eveline witamina C. Pielęgnacja, makijaż, a potem lecimy ze stylówką i lecimy na miasto. Pieseczek zajął już swoje zaszczytne miejsce na moim dywanie. Oczywiście Stefan miał mieć zakaz wstępu na ten dywan, no bo dywan jest jasny, a Stefan nie zawsze ma jasne łapki. <laughs> Ale no skończyło się jak zwykle i to się stało oczywiście jego ulubionym miejscem do leżenia. O, proszę bardzo, wyciągnął się i sobie tak leży tu całymi dniami. Słuchajcie, ja już mam makijaż gotowy. O, sorki Stefuś. Ja już mam makijaż gotowy, włosy gotowe, więc teraz robimy szybko stylizację. Mam ochotę dzisiaj już na taką wiosenną stylizację. Myślicie, że już półbuty można założyć? Dzisiaj założę się, że będzie ten dzień, kiedy właśnie niektórzy będą w krótkim rękawku, w półbutach, już taki, wiecie, typowo wiosenny outfit, a niektórzy będą jeszcze w kurtkach puchowych. <laughs> No cóż, taka jest wiosna. Dobra, lecimy z tym. Baza jest taka, mamy spodnie z prostą, szeroką nogawką, one są takie zwiewne, już idealne właśnie na wiosnę. Mają tutaj też taki fajny jakby podwójny ten pasek z białym elementem. Do tego golfik dopasowany. Tak to się prezentuje. Dałam pasek i teraz dodamy do tego marynarkę. Patrzcie, mam taką przepiękną marynarkę zamszową. Myślę, że doda tak fajnie nonszalancji, takiego trendowego elementu do tej e, bazy. I lecimy jeszcze z apaszką i torebką. Outfit dobierany był do tego pomysłu, czyli apaszki związanej tutaj, nawet nie związanej. Słuchajcie, to jest pierścionek. I ja przez ten pierścionek sobie przeciągnęłam tą apaszkę i patrzcie, jak ona pięknie wygląda. No, powiem wam, wymyśliłam to wczoraj i musiałam po prostu stworzyć outfit pod tą apaszkę. <laughs> Na nogi założyłam, słuchajcie, yy, samby, bo uważam, że to już jest ten czas, kiedy można je założyć. Ja już naprawdę myślałam o jakichś półodkrytych butach, no ale przecież później zrobi się zimno, myśl Olka. E, I słuchajcie, jeszcze myślę, czy będzie mi pasować ta torebuncia. Ostatnio ją dostałam od mamy. Jestem w niej zakochana. Całość prezentuje się tak. Wydaje mi się, że ta torebka fajnie pasuje, dodaje trochę czegoś takiego ciekawego. Jeszcze tutaj mamy połączenie różnych tekstur, różnych odcieni beżu, więc no myślę, że jest to taka bardzo stonowana, ale też ciekawa stylizacja. Dajcie znać, co sądzicie, czy Wam się podoba. Mam nadzieję, że nie będzie mi gorąco, bo jednak mam tutaj golfik cienki, bo cienki i marynarka troszkę będzie dawać ciepło, ale najwyżej zdejmiemy marynarę.
Na rynku jest tak głośno, słuchajcie, że nawet nie da się nic powiedzieć, bo zapewne nie będzie tego słychać, ale chciałam wam powiedzieć, że zdążyłam przejść od Bagateli tutaj na rynek i zdążyłam już usłyszeć dwa razy, jaki mam ładny kapelusz z jakichś obcych ludzi, więc zawsze tak jest, jak zakładam kapelusz laka. A dzisiaj, słuchajcie, jest promocja minus dziesięć procent z okazji Dnia Kobiet, także jak ktoś ma ochotę na kapelusz, to korzystajcie. Usiadłam sobie właśnie przy bulwarach, e, przy Galerii Kazimierz. Specjalnie przyszłam do Galerii Kazimierz, bo tak pomyślałam właśnie, że jeśli jakaś galeria ma zrobić coś na Dzień Kobiet, to będzie to Galeria Kazimierz i nie myliłam się. W środku w ogóle później Wam pokażę. Jest takie stanowisko dla kobiet, gdzie można zrobić analizę kolorystyczną, jest pedikir, manikir, takie rzeczy, więc fajnie. Tutaj też widzę, że stoi ten bus taki z mamografią, coś też takiego dla zdrowia, ale słuchajcie, dziś jest dzień eksperymentów. Pierwszy raz w życiu piję matcha latte, ale słuchajcie, jak już dzień eksperymentów, to eksperymentować na całego stwierdziłam, że spróbuję, zobaczę, co to jest. <laughs> Czym się tak wszyscy zachwycają? Powiem wam, że całkiem spoko, ale w ogóle nie smakuje jak kawa. To jest z mlekiem kokosowym i najbardziej jakby czuć to mleko kokosowe w tym, chociaż jest dobre, takie orzeźwiające, na taki ciepły dzień spoko, ale nie wzbudziło to we mnie jakichś takich niesamowitych zachwytów. Miałam zamiar iść do butików, chciałam pójść do Laurelli, która kiedyś była na rynku, chciałam pójść do Nare, które było tutaj na ulicy Krakowskiej przy Kazimierzu. No i słuchajcie, pierwsze sprawdzam Laurella, bo nie pamiętałam dokładny adres i na Google mi wyskoczyło, że zamknięte. No to okej. Okay. Ale pomyślałam, że Nare na bank będzie otwarty, no jeszcze niedawno tamtędy przechodziłam, no może nie tak niedawno, ale jakiś czas temu przechodziłam tamtędy, no i był sklep otwarty, chciałam tam wejść, bo wiedziałam, że ten sklep jest bardzo, bardzo ładny i są mega fajne rzeczy. No i słuchajcie, przedrałowałam z rynku na ulicę Krakowską <laughs> właśnie do tego sklepu, żeby zobaczyć, że sklep już jest zamknięty niestety. W ogóle tam są jakieś plakaty, wrzucam wam zdjęcie, że będzie jakiś pancake, więc niestety się nie udało. Także moja wizyta w butikach się dzisiaj nie powiodła. Wskoczę sobie do Galerii Kazimierz, może coś fajnego akurat wpadnie mi w oko, ale druga historia jest mniej przyjemna, e, dlatego że słuchajcie, idę sobie z rynku na Kazimierz i jestem na pasach. Jadą dwie hulajnogi i na tych hulajnogach były po dwie osoby. I słuchajcie, te hulajnogi w ogóle nie zwolniły, nic, zupełnie, tak jakby tych ludzi na pasach nie było. I po prostu na tej jednej hulajnodze jechało dwóch chłopaków i wjechali centralnie w dziewczynę, która przechodziła na pasach.
Ja szłam zaraz za nią, ona po prostu, wiecie, oni wjecha-, oni nawet nie zahamowali, wjechali po prostu centralnie w nią. Te hulajnogi dla mnie, serio, mam nadzieję, nie wiem, jak ktoś się obrazi, to trudno, ale te hulajnogi dla mnie to jest taka porażka, to jest tak niebezpieczne, już po prostu było tyle wypadków, ale już dobra, jak ktoś się decyduje, żeby jeździć na tej hulajnodze bez kasku, bez niczego, to pal licho, niech robi co chce, ale jak, jak to jest, że w ogóle na hulajnodze jakby nie obowiązują żadne zasady, nikogo w ogóle, oni nie zwolnili, słuchajcie, na tych pasach ani trochę, ta dziewczyna po prostu szła sobie i nagle w nią wjechał chłop, dwóch nawet, pojechali we dwóch na tej hulajnodze. Hit jest taki, że oni na tych hulajnogach w ogóle się nawet praktycznie nie zatrzymali, to znaczy, wiecie, tak zeszli jedną nogą i tam też powiedzieli okej, okej i pojechali sobie. Ludzie na nich krzyczą, wołają ich, że no nie okej, dziewczyna się przewróciła, że może coś by się zainteresowali, oni nic, po prostu uciekli. A później, żeby było ciekawiej, druga sytuacja z hulajnogą, słuchajcie, stoją wszyscy znowu na pasach, a gościu, wiecie, czerwone światło i wszyscy czekają, żeby przejść. A nie, gościu sobie myśli, nie, ja sobie przejadę na czerwonym, po co mam czekać na zielone? I centralnie wjechał na czerwonym świetle na pasy i auto po prostu w niego, e, prawie wjechało. Zdążyło zahamować, nic się nie stało, ale to była bardzo niebezpieczna sytuacja, więc serio, uważajcie, jak jeździcie na tych hulajnogach. Ja w ogóle, dla mnie to jest środek transportu, którym ja się nigdy nie poruszę, bo ja się boję takich rzeczy, ale no, żeby nie stwarzać po prostu zagrożenia dla innych. Wstąpiłam o dziwo do H and M-u, bo spodobała mi się jedna koszula na wystawie, zaraz Wam ją pokażę. E, I wzięłam jeszcze parę rzeczy do zmierzenia, także coś dzisiaj modowego się może uda sklecić. Patrzcie najpierw te spodnie. Chciałam właśnie sobie kupić już na lato, na wiosnę takie białe spodnie do tych wszystkich koszul. I one mają taką rozszerzoną nogawkę przed ły-, przed kostkę. Fajnie leżą. Ja mam na sobie trzydzieści osiem. Tu trochę odstają, ale, e, w eski raczej bym się nie zmieściła, albo wyglądałoby to już nie ciekawie. Natomiast ta koszula, o ile zapowiada się fajnie, ona jest w takim męskim stylu, taka wiecie, większa, to ona jest bardzo duża. Ja wzięłam eskę i jest naprawdę ogromna. Zaraz spróbuję ją jakoś wrzucić do spodni. Jeszcze obczajcie buty. Nie wydają się zbyt wygodne. Tutaj druga koszula, słuchajcie, w paseczki i ta już jest dużo lepsza zdecydowanie. To jest osiemdziesiąt procent wiskoza, ona jest taka, wiecie, zwiewna, taka letnia. E, jest lekko transparentna, ale nie tak, żeby prześwitywała, e, bieliznę czy coś takiego. Natomiast no, czuje się tą lekkość, nie jest taka sztywna, fajnie się układa. Dziewczyny, mierzę ostatnią, e, stylówkę i tutaj mam, zobaczcie, mega fajne dżinsy. Powiem wam, że w nich pupa tak wygląda zarąbiście.
I e, do tego taka koszula luźna, mocno oversize'owa, rozkloszowana w ogóle tutaj z taką delikatną falbanką. Fajna też na przykrycie, jak potrzebujecie troszkę zamaskować jakiś odstęp brzuch czy coś takiego, no to takie kroje bluzek są super. Tutaj mamy jeszcze w siedemdziesięciu procentach wiskozę, więc jest naprawdę spoko. E, fajne takie ażurkowe przeszycia, bardzo lekki też taki już letni materiał, ale te dżiny, powiem Wam, że leżą tak sztos. Ja właśnie wróciłam do domu, jest godzina siedemnasta trzydzieści, jestem zmęczona, ale mega zadowolona. Powiem Wam, że to był fajny dzień, fajnie jest czasami tak po prostu e, spędzić czas samemu, samej ze sobą, e, powłóczyć się bez jakiegoś planu, tak na spontanie porobić coś, na co się ma ochotę. I powiem Wam, że czuję, że tak właśnie mentalnie odpoczęłam. Fajnie też, że udało mi się spróbować czegoś nowego, bo poszłam na ten trening rano, wypiłam matcha latte, <laughs> o której myślałam, zastanawiałam się, jak smakuje i w końcu się dowiedziałam. No i też, słuchajcie, musiałam wyjść trochę ze swojej strefy komfortu, bo tutaj nagrywanie w domu oczywiście jest bardzo komfortowe. Nikt cię nie obserwuje, możesz popełniać błędy, nagrywać sobie ile razy chcesz, a jednak gdzieś tam nagrywanie wśród ludzi jest dużo, przynajmniej mi sprawia dyskomfort o tyle, że mi się wydaje, że ludzie się patrzą, słuchają. Ja wiem, że prawdopodobnie tak nie jest i nikt się nie patrzy i nie słucha i to jest wszystko w mojej głowie, no ale jednak to, co jest w głowie, jest najtrudniejsze do przejścia, więc udało mi się dzisiaj też trochę to przezwyciężyć i em, jestem z siebie zadowolona. Mam nadzieję, że Wam też ten film się podobał. Piszcie, jak Wy spędzałyście ten dzień. Ciekawa jestem. Na moim Instagramie trwa konkurs z okazji Dnia Kobiet właśnie, w którym do wygrania jest dzień ze stylistką, cały pakiet, czyli począwszy od właśnie ustalenia typu kolorystycznego, typu sylwetki, przegląd szafy, zrobienie stylówek gotowych z ubrań, które już macie w swojej szafie, aż po zakupy, jeśli będzie taka potrzeba. Do wygrania jest cały ten pakiet, także wpadajcie na mojego Instagrama, zostawcie komentarz, a może em, się uda i jeśli macie ochotę przeżyć taką przygodę ze mną, no to zapraszam Was do udziału. Ja Wam życzę cudownej niedzieli i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!